Hejka, to jest Super Darmian, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj motor w górę. Motor w górę. W górę. Także Motor Lublin wygrywa mecz. Ile to było tam dokładnie? 53-37 z mojej Bermudy Stal Gorzów. Fantastyczny mecz, ale dla obiektywnego kibica myślę, że do, nie wiem, siódmego wyścigu. Potem to się zaczynało już niesamowicie rozjeżdżać i było mało widowiskowe, ale dla kibica lubelskiego no to tylko chyba czwarty bieg był lekkim załamaniem. A tak poza tym to naprawdę świetny kawał widowiska, kawał dobrego żużla i no co więcej powiedzieć. No przejdźmy do omawiania tego spotkania, tak jak zawsze, tak, znaczy tak jak w pierwszym odcinku było, omówię każdego z zawodników motoru i słówko o Stali Gorzów. Mam tutaj program meczowy, także jestem gotów. Z numerem 9 w Motorze Lublin był Grigori Łaguta i muszę powiedzieć szczerze, naprawdę, znaczy jakby parę biegów miał naprawdę dobrych w swoim wykonaniu. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości, że parę biegów, kiedy zdobył dwie trójki, miał bardzo dobrych, ale chociażby w pierwszym biegu ledwie jedynka, chociażby, nie wiem, taśma w 15 biegu, nie wiem, puściły coś mu nerwy generalnie i no i taśma, no ale no już dobra, mieliśmy zapewnione zwycięstwo, także uszło mu na sucho. Generalnie mecz dobry, myślę, w jego wykonaniu. Paweł Miesiąc. Po takim meczu można mieć małe wątpliwości, czy pojedzie w następnym spotkaniu. Nawet nie wiem, jakie to jest to następne spotkanie, aż zobaczę, bo mnie to naprawdę ciekawi, z kim jedziemy następny mecz. Zobaczcie, że się nie przygotowałem, ale na świeżo to generalnie nagrywam. Następny mecz jedziemy. W każdym razie Paweł Miesiąc, a właśnie następny mecz to jest wyjazd do Leszna i mecz jest w piątek, także tak <laughs> o, generalnie, ale jedziemy na spokojnie. O, to jak w piątek to nawet chyba nie obejrzę tego meczu, na pewno nie całego, coś mi wypada w piątek. Także właśnie następny tydzień może zabraknąć odcinka, bo następnego odcinka właśnie, następnego meczu pewnie nie obejrzę, więc za tydzień w piątek odcinka nie będzie chyba. Ale jeszcze nie wiem, to tak, żeby uściślić. Paweł Miesiąc, dwie dwójki, ale i 2 zera, więc dosyć średnio. Ale myślę, że szansę z Lesznem dostanie. No zobaczymy.
Jeszcze jak to będzie Jarosław Hampel. W ogóle on jest królem, on jest liderem tak naprawdę tego zespołu. Nie było wiadomo, czy to może będzie Mikkelsen. Mikkelsen też jest ważnym ogniwem zespołu, ale Jarosław Hampel to atmosferę może trochę zepsuło. Ale jak za cenę atmosfery ma w każdym meczu takie 13 punktów przywozić jak w tym spotkaniu, to ja mogę poświęcić to, że jest zła atmosfera i po prostu żeby były te 13 punktów, bo naprawdę trójka, dwójka, trójka, trójka i dwójka. Fantastyczny wynik. Znaczy jakby tak było na świadectwie jakiegoś ucznia, to nie byłoby najlepiej, ale że to jest żużel, to naprawdę fantastycznie. Matej Żagar i powiem szczerze, miałem złe do niego odczucia. Czułem, że to nie wypali, że on powinien zostać zmieniony, a nie Kuba Jamróg, ale się myliłem, bo Matej Żagar naprawdę pokazał kawał dobrego speedwaya. Świetna jazda, znaczy dwa biegi fantastyczne, dwie trójki, trzy dosyć średnie, ale mimo wszystko pojechał bardzo dobrze i to był już inny Matej Żagar niż Matej Żagar tydzień temu we Wrocławiu. Mikkel Michelsen to też jest, bo miałem co do niego też złe odczucia, dwie dwójki, potem trójka i jedynka i w tym ostatnim biegu, który to był bieg, już teraz patrzę, to był bieg 13, tam wtedy Zmarzlik i Thompson wygrali 5-1 i byłem troszeczkę rozczarowany, bo sądziłem, że Mikkelsen i miesiąc trochę bardziej się postawił, jednak mimo wszystko dosyć średnio, ale generalnie Mikkel Michelsen zdecydowanie na plus. Wiktor Lampart, bardzo dobry występ. Bieg 15 nie wyszedł chyba najlepiej, ale mimo wszystko trójka w biegu juniorskim i potem jeszcze dodatkowe 3 punkty, naprawdę, naprawdę na plus. Dobry występ po prostu Wiktora Lamparta, nie ma co się oszukiwać. Przywoził ważne punkty i no i tylko pochwalić, tak? Trochę szkoda, że w biegu 15 nie wyciągnął jakiegoś punktu, ale już niech będzie, już skończmy trochę krytykować. Wiktor Trofimow. I tu krytyka jak najbardziej może się zacząć, bo jeszcze po poprzednim spotkaniu czułem, że to nie jest to, jakby w sensie, że może pokazał z Wrocławiem coś dobrego, to po Wiktorze Lamparcie byliśmy bardziej rozczarowani. Bo wtedy jednak Wiktor Trofimow mimo tego zera zrewanżował się dwójką w kolejnym biegu. Natomiast potem, no nie, naprawdę, po prostu ten mecz dosyć tragedia. Zdobył jeden punkt, na Mateuszu Bartkowiaku, który do tej pory w Ekstralidze jeszcze nie zdobył żadnego punktu, więc to chyba trochę o czymś świadczy, myślę, nie? No ale dobra, już się nie będę jakoś bardzo pastwił nad Trofimowem. Szkoda mi trochę, że Bobera nie zobaczyliśmy dzisiaj na torze, bo myślę, że była ku temu dobra okazja, jak na przykład bieg to chyba 12 czy 13 Trofimowa, trzeci jego start, albo chociaż za bieg 15, ale to już trochę mniej. No nie wiem, no myślę, że bardzo chciałbym zobaczyć, myślę, że wiele osób chciałoby po prostu zobaczyć Bobera w tym sezonie, no ale jeszcze jest czas, dopiero dwie kolejki minęły, jeszcze 12 co najmniej, a może play-offy. Nie wiem, tak wiara wróciła, bo po pierwszym meczu dobrze mówiłem, bo po pierwszym spotkaniu mówiłem, że nie ma co wyrokować, nie ma co mówić, że motor spadnie, bo to na pewno, bo z Wrocławiem przegrali, to już z każdym będą przegrywać. Nie! Wrocław wygląda na taki walec, który będzie wszystkich rozjeżdżał. Nie mam tego potwierdzenia jeszcze w drugiej kolejce, a potem w kolejnych. No teraz będą jechali z Unią Leszno w poniedziałek o 20. A potem będą jechali, już zobaczę dla was, potem będą jechali z Włókniarzem Częstochowa i z Falubazem, także mają dosyć mocnych przeciwników, jeśli tam tak też będą rozjeżdżać, a myślę, że to jest możliwe. To jest możliwe, że Betard Sparta Wrocław po prostu będzie wszystkich rozjeżdżać na swojej drodze. No to no nie ma innego scenariusza jak właśnie to, że Betard Sparta Wrocław pewnie będzie mimo wszystko mistrzem Polski. No a co ze Stalą Gorzów? Co ze Stalą Gorzów? No to tak, Krzysztof Kasprzak zaczął fantastycznie, 2, 2 i 3, ale potem 0, 0, 1, 0. Lipa. Szymon Woźniak to w ogóle nie wiem co. Jakby to każdy jest chyba zaskoczony tym, że Szymon Woźniak ledwie jeden punkcik przywiózł i ten jeden punkcik, już zobaczę, gdzie przywiózł ten jeden punkcik. Jeden punkt zdobył na Wiktorze Trofimowie, także wow, nie? Wielkie osiągnięcie. Nielsa Christiana Iversena oczywiście nie było, ZZK, Anders Thomsen. No taki mecz ani że źle, ale liderem też nie był. Mimo wszystko jednak drugi wynik punktowy w drużynie. No bo tak, 2 punkty, 1 punkt, 1 punkt, 1 punkt, 2 punkty, 2 punkty, 1 punkt. No tak średnio po prostu, nie? Ani jakoś wyjątkowo fantastycznie, bo ani żadnej trójki nie przywiózł. Żadnego zera też nie było, więc nie ma się w sumie o co przyczepić. Taki nijaki trochę ten występ, jak dla mnie. Bartosz Zmarzlik momentami naprawdę przypominał tego Zmarzlika, który wygrywał w zeszłym roku Mistrzostwo Świata 3 trójki, ale też dwie dwójki, raz jeden punkt i raz też 0, więc dosyć tak, no duża rozbieżność była tak naprawdę, no bo było to 0, nie? W jego drugim starcie, w jego drugim, Kiedy no to zero. Ja już się gubię w swoim programie meczowym. Co ja tu robię? No dobra. No, że właśnie po prostu gubi się Zmarzlik momentami na torze i to było już widać w meczu z Unią Leszno, a tym meczem potwierdził, że nie jest w aż tak dobrej formie. Ma przebłyski, ale to jednak chyba nie to. Rafał Karczmarz, naprawdę zaskoczyłem się po nim, że potrafi tak dobrze pojechać, zwłaszcza pierwsze dwa biegi fantastycznie, potem już nieco gorzej, ale jednak mimo wszystko 6 punktów piechotą nie chodzi, tym bardziej, że jest to trzeci wynik w zespole, znaczy ex aequo z Kasprzakiem, ale Kasprzak pojechał więcej razy, więc można powiedzieć, że w sumie jakby wyszło na to, że Karczmarz lepiej. No i Mateusz Bartkowiak. W pierwszej kolejce postawiłem na niego w grze Liga Manager i się mocno na nim przejechałem, bo 2-0 i upadek, jeśli się nie mylę. Teraz 2-0 i zastąpienie przez Rafała Karczmarza, także też no dosyć słabo pojechał, no dosyć słabo, generalnie słabo jechał. Jestem ciekaw, czy Wiktor Jasiński, czy Kamil Nowacki. Myślę, że któryś z nich wejdzie w trzeciej kolejce za tego właśnie zawodnika Mateusza Bartkowiaka, bo po prostu no, to nie jest ten poziom, to zdecydowanie nie jest to coś. Z kim będzie następny mecz Stal Gorzów jechało? To już otwieram. Następny mecz z Rowem Rybnik, więc mimo wszystko tam zwycięstwo będzie spokojnie, ale jednak myślę, że na kogoś innego tam po prostu postawić muszę, no bo innej możliwości nie ma tak naprawdę, a paru juniorów mają, więc myślę, że ktoś tam szansę dostanie za Mateusza Bartkowiaka. No cóż, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał, jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale. W sam raz właśnie tak jak mówiłem na początku filmu z Motor w górę, po meczu z Unią Leszno pewnie odcinka nie będzie, bo po prostu nie będę mógł obejrzeć całego meczu, pewnie najwyżej połowę dam radę obejrzeć, więc może odcinek będzie, ale też nie zaraz po meczu, bo będę musiał na spokojnie ten mecz obejrzeć, te pierwsze biegi, więc nie wiem, czy odcinek nagram. To zależy od tego, ile będzie łapek w górę. O, może się umówmy tak. Jeśli będzie 5 łapek w górę pod tym filmem, to nagram odcinek po meczu z meczem Unii Leszno. Także taki dla Was warunek: 5 łapeczek w górę i mecz z Unią Leszno będzie omówiony na moim kanale. No to co? No to cześć!